Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z Rynku Steam. Pogadamy, co się dzieje, przede wszystkim o Eternalkach, bo też pytaliście, co tam się wydarzyło. Eternalki sobie dosyć mocno urosły, czyli te naklejki wręcz wystrzeliły, teraz są tutaj z Antwerpu po złotówce z kawałkiem, były jeszcze tutaj wyżej, jak widzicie. No, działo się, działo się. Szybkim wstępem jeszcze zapraszam na mój drugi kanał, Crafty CS2, strzelcie subika również tam i u mnie. I Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony oczywiście w opisie, jeżeli chcesz swoje skiny wymienić, tutaj macie aż darmowe $10 z moim kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie dużo przekozackich craftów. Naprawdę jest tego od zawalenia. Jest przemnóstwo super crafcików, więc polecam sobie snajpić coś fajnego. Dodatkowo nie wlicza ceny charmów, więc można na tym fajnie zarobić i wyjąć sobie dodatkowo jeszcze charmiki. Naprawdę spoko opcja, dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35 i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe $350. Więc tak, Eternal Fire generalnie przeniosło się do Aurory. Tak to można w skrócie powiedzieć, więc naklejka wywaliło. Jest to klasyczne zachowanie, nie powinno nas to dziwić, jakby zawsze jak te naklejki wypalają, to one jakby lecą do nieba i potem spadają. Bardzo było podobnie z Outsiders i teraz, jak widzicie, nie jest to najlepsza cena, ale jednak Eternal Fire jest trochę ładniejszą naklejką pod wieloma względami, na przykład pod tym, że wygląda dużo lepiej i dodatkowo jest bardziej naklejana i wszystko, chociaż nie wydaje mi się też, żeby ona jakoś pozycję nieba trzymała cenowe, tym bardziej, że no, jest tego trochę jeszcze. Jest tego troszkę jeszcze, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jest na Kopenhadze. No mam nadzieję, że kiedyś urośnie, nie? I że macie tego dużo i ja chyba sobie posprzedaję trochę tych Eternalków, bo ja trochę w magazynie ich mam, a nie było mnie w weekend w domu, więc raczej trochę coś tu ich sprzedam i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Zajrzymy sobie na skrzynki, no wiadomo, jeszcze generalnie przechodząc szybko do itemów karnetowych, to będzie też szybki odcinek, potem będzie dłuższy, przepraszam was, dzisiaj jest taki szybki, ale trochę jestem, jakby nie mam czasu, coraz nie mam w domu, więc tylko na chwilę wpadłem i to nagrywam dla was. Jeżeli chodzi o skrzyneczki, no to co, wygląda to dosyć, dosyć stabilnie, nie ma, zobaczcie, tutaj jakichś większych spadków, a spodziewałem się, będąc szczerym, że będą jeszcze trochę większe spadki, ale póki co skrzynki się zatrzymały. No zobaczymy do tej środy, gdzie będzie znów reset dropu, czy nie wlecą na jakby znów niższy próg i nie utrzymają się na nim, ale z drugiej strony skrzynia galerii. Skrzynia galerii zaczyna się naprawdę tragicznie trzymać i powiem wam tak, ona zanotowała większe spadki niż na przykład taka skrzynia kilowata, która jest w aktywnej puli dropów. No to jest ciekawe, ale z drugiej strony fajnie, że się banują te jakby, wiecie, te boty, co nabijają te skrzynki i to wszystko. To chociaż coś zrobi, fajnie, że to jest banowane i oby tego syfu było jak najmniej, no bo to jest chujowe, że ktoś tak robi, więc no też pogarsza sytuację na markecie, typu osoby, które to inwestują, ta inwestycja będzie długo, dłużej się długoterminowo musiała wzrosnąć, plus może naprawdę nie wypalić, więc no trzymam za to kciuki, że te gówno wyrzucą. Dodatkowo jeżeli chodzi jeszcze o itemy z karnetu, no to powiem wam, że mamy tutaj niezłe spadki i te ceny wręcz już śmiesznie wyglądają. Zobaczcie, przywieszki już po 50 parę groszy, to są za 3 gwiazdki, czyli za 10% karnetu, prawie za 10% karnetu, a kosztują niektóre po 50 parę groszy. Jak dla mnie ceny są zdecydowanie za niskie. Zobaczcie, AWP przywieszka złotówkę, ona niedawno 2 złote kosztowała. Zobaczcie, no, to są przeogromne spadki. Jestem ciekawy, jak to będzie się rozwijać. I oczywiście i tak trzymam długoterminowo, wiadomo.
Troszkę to niepokoi, ale z drugiej strony i tak to jest długoterminówka, więc niech sobie leży w tym magazynie. Ale no, ciekawa sytuacja, no mam nadzieję, że to odbije. Obgadamy sobie też jeszcze konkretnie, przepraszam dzisiaj za takie szybkie obgadanie, ale strzelcie pilnie widzowie subika, życzę wam miłego dzionka, oczywiście to motywuje do pracy, jak strzelicie subiki. Jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, zapraszam na Pirate Swapa i co? Trzymajcie się, cześć, cześć widzowie.